I rozpocznij. No i teraz
Siema, siema, z tej strony Adix Fotogra Fisher.
I Zo.
Dzisiaj wam pokażę, jakie są ogólnie nowe rzeczy w Spider-Manie 2. Jest nowa gra, a chciałbym ją wam pokazać bardziej z bliska, więc zapraszam do oglądania. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, no i komentarz na sugestie oczywiście do jakiegoś filmu. A więc zaczynamy. Jeżeli chodzi o kostiumy, to ja wszystkich nie mam, jestem już po fabule, ale jest taki zaawansowany kostium 2.0 i będzie można ogólnie tutaj,
A czym się różni od tego Spidermana 1?
no tym, że jest więcej misji poza tym, nie dość, że jest więcej misji, to jest Nowy Jork powiększony.
Wow, ale duży. Widzicie tą mapę?
A teraz kostiumy. No to mamy 2.0, początkowy kostium. Można też kupować style, które ja już mam większość kupione. I kostiumy tak jak w jedynce. No to zaczynamy. Czarny kostium dostaniemy w misji Dobrzy Ludzie.
No dobra, a były te kostiumy takie same w jedynce, czy były inne?
Były inne na przykład też. To ten był, ten był, ale jest dużo nowych. Na przykład ten.
A który jest twój ulubiony?
Mój ulubiony to jest ten.
Okej, no dobra.
Czekałem na niego całego Spidermana. Myślałem, że go dodadzą. Czarny kostium dostaniemy w misji Dobrzy Ludzie. Ten kostium, już kostium symbionta, bardziej zaawansowany. Nie wiem, kiedy dostaniemy ogólnie. W jakiej misji, nie pamiętam, ale dostaniemy na pewno.
No dobra, a przeszedłeś już ileś misji w tej dwójce?
Właśnie przeszedłem całą fabułę, mogę nawet pokazać.
Już grałeś, co? A. No to nie, to musisz zacząć od początku pokazać teraz, tak?
Tak, i ogólnie to chciałbym też wam powiedzieć, że dzisiaj jeszcze na pewno wpadnie filmik z pierwszej misji, bo od nowa będzie.
O, super! A można grać na dwóch, czy nie?
Nie można niestety. A myślałem, bo jest dwóch Spider-Manów.
Kurde. No właśnie, to ja bym też pokazał, zaczął w to grać i bym pokazał, jak się gra.
No. Byśmy razem zagrali.
No, no dobra, to spróbujemy, tak?
Tutaj Antyvenoma dostaniemy w misji, gdy zostanie nam jeszcze cząstka symbiota i Martin Lee z Milesem nam pomoże. Ten kostium dostajemy już w jedynce, ale tutaj też.
No dobra, Adaś, będziesz grał, to będziesz pokazywał, które misje, które są skin.
To jest nowy ogólnie kostium.
O, to jaki fajny!
No, to jest taki fajny.
Łocie, pokaż tamten.
Ten był.
Ekstra.
O, to jest mój...
No dobra, ale zmieniasz za każdą misję sobie nowy strój, czy jak? Czy...
No, mogę sobie zmieniać, nawet teraz.
A, okej. No wiem. Ale nie, czy ty jak grasz, to co też sobie zmieniasz dla różnorodności?
Tak, zmieniam, oczywiście.
A.
Ale na początku mamy tylko jeden kostium. Tu mamy Spidermana też takiego.
Dobra, dajcie znać w komentarzach, jak graliście w jedynkę, na przykład, który wam się kostium najbardziej podobał. A który się teraz wam podoba z tego z drugiej części.
O, no. Assassin Spider-Man.
O, ten jest super.
Ja to tak... Ja Arknight. Ej, Arknight?
O, ten, kto grał w Assassina kilka części, na pewno gra z kostiumem Assassina, nie?
No, mogę się założyć. To jest z Spider-Man Uniwersum.
O, ja bym sobie pograł w to.
Napiszcie, czy oglądaliście film, czy może nie.
No to ekstra.
Ten jest z jedynki, z domowej roboty, z filmów.
No dobra, a ile tych kostiumów w ogóle wszystkich może być?
Nie wiem, ale dużo.
O, dużo, a jeszcze do odblokowania parę masz.
Jeszcze mam trochę do odblokowania.
A, okej. No dobra, Adix, no to słuchaj, no to nie ma co, tak?
Tutaj mam...
Będziesz pokazywał potem pierwszą misję. Pokażemy, jak w ogóle wygląda ta druga część w porównaniu do pierwszej. Na pewno świat jest większy, więcej miejsca do eksploracji, do zwiedzania. Także no zapraszamy. Adaś nagra pierwszy odcinek, także zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało.
I teraz ogólnie jeszcze tych kostiumów nie mam, ale da się. Teraz przejdźmy na Milesa.
A, okej.
To jest początkowy, który do chwila zmienię sobie kostium.
No ale ten Miles ma inne w ogóle stroje?
Ma inne, bo to jest inny Spider-Man jakby.
A, okej.
Tutaj mamy Milesa na przykład i też mamy kostiumy ogólnie do niego, dodatki jakieś. Tutaj fajne bardzo. Też do niego dodatkowe kostiumy. Ten dostajemy na prawie już na końcu gry. Ten mi się najbardziej podoba, jeżeli chodzi o Milesa. Ten mam i naprawdę jest też nowy, jest ładny. Tego dostajemy w Spider-Man Miles Morales. Tego dostajemy też w Miles Morales. To jest chyba nowy, bo to jest Brooklyn 2099, przy okazji sobie odblokuję. Tutaj to jest fajny kostium, bo ten...
Ło, ten jaki ekstra.
No, to jest pierwszy, który dostajemy w Milesie Moralesie, ale to są dodatkowe kostiumy. Mój ulubiony jest ten, bo nawiązuje do Spider-Man Uniwersum.
No, ten to byłby mój ulubiony nawet. Okej.
To jest taki historia życia, taki już fajny też, ale na razie go nie chcę odblokować. Ten 2099 Miles Morales jest bardzo fajny Spider.
No dobra, a twoim zdaniem, Adix, gdzie są fajniejsze stroje? W jedynce czy w dwójce?
W dwójce, zdecydowanie.
Te skiny. W dwójce? A, okej.
Tego kostiumu jeszcze nie mam, ale na pewno będę mieć go.
No dobra.
Tu jest taki do Batmana strasznie podobny. Bardzo fajny, sobie ubiorę. Oj, przepraszam. Tutaj mamy 22, Miles Morales 2020, który dostajemy.
Taki futurystyczny.
W Spider-Manie Miles Morales go dostajemy.
Mhm.
Ogólnie to nie nagrywałem wcześniej na PS5, ani na PS4, ani na kompa, ale jeżeli będzie dużo lajków i przejdziemy najpierw dwójkę, to nagramy jedynkę i Spider-Mana Miles Morales. Od nowa całego. Ale to bym musiał już Milesa Morales na kompie, tak samo jak jedynkę nagrywać na kompie. DLC to samo.
No dobra.
Tutaj mamy 20... No i tutaj mamy...
I to by było wsio.
No nie, nie wszystko.
Nie wszystkie? To tyle już masz odblokowanych?
Tutaj mamy domowej roboty Milesa. Tu mamy taką czarną panterę jakby. Ona jest, to jest bardzo fajny skin. O, to jest świetny skin.
Mhm. O!
Podobny do mojego kota.
Tak.
Znaczy on jest rudy, a ten mój kot nie jest. Tu mamy ze Spidermana Uniwersum.
Do twojego kota. Identyczny.
Mamy Spider-Man Uniwersum. Tu mamy Spider-Man Uniwersum, sklepowy kostium, ten jest bardzo fajny. Tylko nie ma Nike'a, a jeżeli tutaj chyba Spider-Man 2 ma współpracę z Adidasem, ponieważ to są buty Adidasa, a tu nie ma Nike'a, tu powinny być Nike'a, ale też fajne.
Mhm.
Tu mamy, to już koniec, bardzo fajny strój. 10. rocznica. Też bardzo fajny, taki różowy git.
Różowy, no, bardzo fajny.
Też sobie odblokuję sobie w ogóle.
Kurde, to tyle tych skinów, że nie wiadomo, którym grać.
No. Ten ma jakieś dziwne pośladki. Dosłownie. Zobacz, jakieś krystaliczne.
No, to jakiś ten bot.
Kostium cios. Ten jest bardzo fajny, sobie odblokuję niedługo. Kostium agent tarczy. Też mam plan. O, i to jest pierwszy taki kostium, to jest kostium, który dostajemy od Petera w Spider-Manie. Miles Morales. Tutaj również też mamy Sylas. No i tutaj jest z Across the Spider-Verse, Spider-Man przez Multiversum, póki co mój drugi ulubiony na Milesie, ale moje faworyty to są te kostiumy.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o grupę asasinów, jakbym miał zrobić, albo Batmanów, to by było coś takiego.
No, Assassin jest świetny.
I to by było na... A nie, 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 jeszcze kolekcję muszę pokazać.
No to pokaż, co tu jeszcze mamy.
Tutaj są na przykład wspomnienia Marko. Jeżeli pokonamy w pierwszej misji Spidermana 2, jeżeli pokonamy Sandmana, to będziemy musieli zbierać coś takiego. Nic za to nie dostanie. Nie, dostajemy za to 20.
Ale gdzie to zbierasz? Gdzieś na mapie to gdzieś...
Nie, no gdzieś na mapie to jest, a w sumie to nie pamiętam.
A, ale to losowo gdzieś się, że tak powiem.
Tak, no, ale w sumie to nie pamiętam, za co dostajemy. Tu mamy szansę na zdjęcia.
Okej.
Mam 14 na 23. Dzienniki twórców Misterium, tam Mysterium. Też nie mam, ale będę zbierał. No i Spider-Bot.
Okay. Spiderboty. O, fajne.
Tak. Dużą kolekcję mam już, ale no, ja podobno oglądałem, że podobno można ogólnie odblokować jakąś scenkę ze Spider-Man Across the Spider-Verse.
Jeszcze trochę jest do zebrania. Czyli jest co robić jeszcze, no dokładnie. Mhm.
Sam ogólnie jakąś taką scenkę podobną, bo ogólnie tu można zebrać te, bo na przykład dziwnie, nawiązanie do Across the Spider-Verse, że jest, chwila, muszę znaleźć ten kostium, Spider-Man Uniwersum. A powiedzcie mi, gdzie się pojawił Spider-Ham? Gdzie się pojawiła Gwen Stacy? No co? W Spider-Manie Uniwersum, czyli jakąś taką scenkę może odblokujemy, bo coś tam widziałem. Nie wiem. Tu mamy jakieś też misje, czy coś takiego. Też wszystkie, mam dużo jeszcze do ukończenia.
A, to jakieś poboczne też i główna fabuła i poboczne misje.
Tak, fajnie.
No dobra.
Tu mamy zdolności. Akurat ja mam antyvenoma.
Okay.
Tu mamy cios też antyvenoma, chociaż to było kiedyś napisane Venoma. Tu są klasyczne ciosy, a tu już są Venoma, te wszystkie. Umiejętności. Ja mam Petera Parkera na wszystko ulepszone.
Ale akurat teraz ulepszam Milesa. Potem będę ulepszał tych wszystkich, aż skończę wszystko na 100% w tym. Gadżety też mam wszystkie, ale nie mam wszystkich ulepszeń. Technologia kostiumu. No i tutaj niedługo zdrowie całe kończę i będę mieć 200 zdrowia. Ale to za 10 żetonów bohatera to długo. Tutaj to jeszcze muszę poodblokowywać, tak samo jak tu i tu. No to jak? Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie jeszcze raz lajka, suba.
Tak, to był początek. Adix nagra pierwszą misję i trzeba będzie wrzucić całą, tak?
Dokładnie, niedługo nagram.
A tu widzicie przedsmak tej dwójki.
Przedsmak dwójki, ale powiem tak, misje są bomba. Mam nadzieję, że niedługo też zobaczymy się nawet jeszcze dzisiaj. Na mój kanał wbije raczej dzisiaj. Mogę się założyć, że wbije pierwsza misja.
No i generalnie jest kolosalna różnica, jeżeli chodzi o czwórkę i piątkę, nie?
No.
Grafika.
Jaką czwórkę i piątkę?
No mówię PS4, a PS5.
A, PS, no. Kolosalna.
To jest po prostu mega. Ja nie wiem, czy można już lepiej zrobić. Chociaż jak szóstkę kiedyś zrobią, to pewnie tak samo będziemy mówić, że lepsze niż piątka, ale na dzień dzisiejszy piątka to jest po prostu wymiata, nie?
No.
Dobra, to dziękujemy za nasz, powiedzmy, drugi filmik i Adix będzie nagrywał pierwszą misję niedługo.
Dobra. I co? Dokładnie. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia wszystkim.